Tutaj.
Chodźmy razem tu. Ej, oni tutaj.
Pojdź.
Bo oni wszyscy.
A co jak nie będziemy razem?
Nie wiem. Nie, bo będziemy wszyscy na jedno.
Daniel, chodź!
Ja jestem.
A ja jestem z Danielem, jestem z Danielem.
Ja jestem w żółtym.
Ja cię z Blaskiem. Daniel! Daniel, żegnaj. Będę to za tęsknił. Daniel! Daniel! Lubiałem cię.
Baby Elizabeth,
Daniel, byłeś fajny.
Nie.
Daniel!
Bracie!
Daniel! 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 Daniel!
Nie.
Daniel! Daniel! Daniel!
Nie, mój brat. Mój brat.
Będę za nim tęsknił.
Ja chcę opuścić grę.
Ja też! Ja nie chcę.
Chcę opuścić grę.
Daniel! Daniel! Ej, on żyje.
Robuxy się nadadzą.
Ty nie spadłeś tak naprawdę.
Ja kupiłem za Robuxy.
Co?
Wow.
Aha, czyli oszukałeś ten właściciela gry, dałeś mu pieniądze?
I wcale nie tak, że użyłem kiedyś ten. Wcale nie tak, że użyłem kiedyś dwa razy na szybach, pamiętasz? I za każdym razem spadałem.
25 Robuxów to mało.
Czemu ty wydałeś pieniądze, aby się ożywić?
25.
No dobra, jak to opłacało się na ożywienie siebie, bo nie chciałbym być.
Ale.